Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego przypomina niezwykłe rozstanie Jezusa z uczniami. I miało dla uczniów trojakie znaczenie. Było przede wszystkim zakończeniem wiary w cielesną obecność Jezusa, albowiem widzieli Jezusa już uwielbionego, który nie był przecież ograniczony ani przestrzenią, ani czasem. Przez 40 dni ukazywał się Jezus Chrystus zmartwychwstały, aby dać im dowody, że On naprawdę żyje. Mimo że już go czas i przestrzeń nie obowiązywała, a mimo to pozwalał się dotknąć, spożywał z nimi posiłek, przechodził przez drzwi zamknięte, aby nie mieli już wątpliwości, że On jest Synem Bożym. Kolejne znaczenie niebowstąpienia to początek, radość, że mają Pana, od którego nikt i nic nie było w stanie ich oddzielić. Chrystus, który jest obecny wszędzie, a po zesłaniu Ducha Świętego da im jeszcze część siebie, tym bardziej wiedzieli, że są złączeni z Jezusem Chrystusem już na wieki, na zawsze. I trzecie znaczenie, byli już pewni, że mają Chrystusa już nie tylko na ziemi, ale przede wszystkim w niebie, tam gdzie Chrystus będzie już na nich wszystkich oczekiwał.
Pan Jezus, zanim odszedł z tego świata, zanim wstąpił do nieba, pozostawia im jeszcze duchowy testament. Tak jakby ostatnie polecenie. Idźcie na cały świat. Nauczajcie wszystkie narody, udzielając chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Pan Jezus, wstępując do nieba, nie porzucił ludzkości, nie pozostawił ich samych w niedoli, ale tak naprawdę Pan Jezus wyprzedził całą ludzkość do niebieskiej Ojczyzny, aby tym samym umocnić naszą nadzieję, że my przecież też tam wszyscy w tym samym kierunku zdążamy i kiedyś tam wejdziemy. Trudne są te chwile rozstania. Pewnie nieraz je przeżywaliśmy w naszym życiu, kiedy ktoś odchodził z domu. I nie tylko w znaczeniu, że wyjeżdżał do pracy za granicę, czy wychodził z domu, zakładając swoją rodzinę, ale najtrudniejsze są rozstania, kiedy umiera osoba najbliższa. Ale Pan Jezus daje obietnicę, właśnie nadzieję. Ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Żebyśmy się nie martwili, ponieważ Chrystus przygotował nam mieszkanie w niebie, lepsze miejsce niż tu na ziemi, tam gdzie człowiek nie będzie już się martwił, nie będzie cierpiał, przeżywał problemów, ale będzie mógł cieszyć się wieczną szczęśliwością. I apostołowie, którzy byli świadkami tego wszystkiego, co Pan Jezus dokonał, zostają posłani, aby dali temu świadectwo, aby wypełnili właśnie ten testament Jezusa Chrystusa. Zapytajmy dzisiaj siebie, czy my też jesteśmy świadkami Jezusa Chrystusa, bo często myślimy, że może nas to nie dotyczy, bo może to zadanie papieża, biskupów, kapłanów, sióstr zakonnych, misjonarzy, być świadkami Jezusa. Owszem, otrzymujemy te szczególne od Boga zadania, żeby dawać Chrystusa pod postacią chleba, wina, w sakramentach świętych, w głoszonym Bożym Słowie, ale od momentu Chrztu Świętego my wszyscy należymy do tego samego Kościoła Chrystusowego i każdy z nas ma tam określone zadanie do spełnienia. Wszyscy mamy być świadkiem obecności tak naprawdę Jezusa w naszym życiu, w naszym sercu.
Ale czy my dajemy przykład słowem, uczynkiem, naszym życiem, że Chrystus jest obecny w nas? Czy jednak martwimy się i zajmujemy innymi ziemskimi, szczególnie sprawami, które tak naprawdę sprawy wiary, religii odsuwają na dalszy plan? Kilka lat temu przeprowadzono w Polsce takie badanie, kiedy zadano pytanie korespondentom, jakie są cele i dążenia życiowe Polaków. Najwięcej odpowiedzi, bo ponad 30%, padało, że najważniejsza jest praca, awans zawodowy. Na drugim miejscu standard życia, stabilizacja finansowa. Następne to wykształcenie, kwalifikacje. Następne kupno lub budowa domu, powiększenie rodziny, czas wolny, udany wypoczynek, stan zdrowia. A na końcu ankiety padały odpowiedzi: 5% udane życie osobiste, 3% szczęście rodzinne, 2% funkcjonowanie rolnego gospodarstwa, a tylko 1% życie duchowe, życie religijne. Tylko 1%. A przecież naszym celem jest tak naprawdę wspólnota życia wiecznego z Bogiem w niebie. Przed tym nikt z nas nie ucieknie. Cmentarze, groby naszych bliskich są na to dowodem. Nikt przecież z nich nie myślał, że będzie żył wiecznie. Przychodzi czas i kolej, jedni wcześniej, drudzy później, ale wszyscy zdążamy w tym samym kierunku, a tylko 1% myśli o sprawach duchowych, wiecznych, religijnych. W obecnym czasie, który przeżywamy, tym bardziej tak ludzi, można powiedzieć, do tych spraw przyziemnych sprowokował, że w obliczu zagrożenia życia, zarażenia, człowiek w ogóle już nie myśli o wieczności, tylko żeby jak się uchronić od tego wszystkiego, zabezpieczyć. Jeszcze bardziej człowiek, który śledzi teraz wiadomości, nakręca się, co się stanie, jak to wszystko się zakończy. Gdyby może nie te przekazy wszystkie medialne, może byśmy żyli spokojniej, bo czy ktoś umrze na koronawirusa, bo więcej umiera przecież z powodu nowotworów, innych chorób, więcej. Może człowiek byłby spokojniejszy, może by był bardziej nastawiony, że przyjdzie czas, że trzeba odejść z tego świata. I dlatego dzisiaj Bóg zaprasza nas do takiej refleksji, byśmy oderwali się od tego, co ziemskie, ale byśmy skupili się na naszej relacji, więzi z Panem Bogiem, abyśmy zaczęli myśleć bardziej i odważniej po Bożemu.
Pan Jezus, który wstąpił do nieba, pozostał ze swoimi uczniami, mimo że była to inna obecność. Ale przecież za chwilę, bo już za tydzień, w dniu Pięćdziesiątnicy będziemy przeżywać zesłanie Ducha Świętego. Daje nam Ducha Pocieszyciela, który miał umocnić i dodać sił apostołom w głoszeniu Ewangelii, dawaniu świadectwa, w nauczaniu, w uzdrawianiu. Nawet więcej się działo, bo przecież tylu apostołów, którzy zostali posłani, oni zakładali kolejne wspólnoty, udzielali sakramentów świętych. I to wszystko sprawiło, że Kościół Chrystusowy rozszerzył się na całą ziemię. Pomyślmy, jaki my zostawimy po sobie testament. Nie chodzi o ten testament, co komu, ile, ale ten testament duchowy, testament naszego życia, historię, którą piszemy w danym odcinku dziejów tego świata, który piszemy w sercach ludzkich, co my tam zostawimy. Jako ludzie wiary ochrzczeni, czy zostawimy tam ślad Bożej obecności, naszej wiary, naszej miłości? Bo prawdziwy sukces nie leży w słowie, w bogactwie, w tytułach, ale w pełnym zjednoczeniu z Bogiem. Dlatego dzisiaj popatrzmy w niebo. Przed Nim się nie schowamy, nie uciekniemy. I może warto uczynić rachunek sumienia i prosić Boga, abyśmy o tych sprawach właśnie wiecznych, byśmy o nich nigdy nie zapominali. Pan Bóg, który rozsyła dzisiaj swoich uczniów, aby szli na cały świat, dzisiaj także do nas kieruje to słowo. I nie musimy wyjechać za granicę, dalekie kraje misyjne, Afryki, Ameryki, czy Azji, czy na wschód, na Syberię. Naszym terenem misyjnym jest nasz dom, nasza rodzina, może szkoła, może praca, czy parafia. Bo to, co robiły usta Jezusa, Jego ręce i nogi po wniebowstąpieniu, czyniły usta, ręce i nogi apostołów. A dzisiaj Jezus czeka na nasze usta, potrzebuje naszych rąk i nóg. Jak to mówi jedna z pięknych modlitw, Jezus czeka na ciebie. Teraz Jezus ma tylko nasze ręce, aby błogosławić i rozdawać chleb głodnym. Dzisiaj ma tylko nasze nogi, aby iść i głosić ludziom pokój i zbawienie. Jezus nie ma żadnych innych ust, jak tylko nasze, aby opowiadać, jak Bóg jest dobry.
Więc wypełnijmy ten testament Jezusa i Chrystusa i prośmy, abyśmy byli autentycznymi świadkami, że Jezus żyje w nas, w naszych domach, rodzinach, bo tam, gdzie jest miłość, tam, gdzie jest przebaczenie, tam, gdzie jest Boża dobroć i życzliwość, tam jest obecny Bóg i tam jest przedsmak nieba. Więc zatroszczmy się o niebo już tu na ziemi. Amen.